Jak podają źródła przecieków, które niestety się sprawdzają, wiemy już, że wśród ikon Toty zobaczymy takich piłkarzy jak na przykład Patrick Vieira, Rio Ferdinand, Ribery czy właśnie Ronaldo Nazario. Mamy więc dwa poważne powody, żeby w końcu przyjrzeć się karcie Brazylijczyka po metamorfozie wywołanej przenosinami do EA FC 24. Po pierwsze, trzeba nią zagrać, żeby potem móc porównać podstawową wersję z wersją Toty i zobaczyć, na ile się one różnią. I po drugie, wiem, że wbrew pozorom wielu z was ma kupę siana w Ultimate Team i zastanawia się nad kupnem Nazario w najbliższej przyszłości. Dlatego przypominam, zbliżamy się do najlepszego momentu, by nabyć tę kartę, bo po ogłoszeniu, że Ronaldo dostanie Toty, jego standardowa wersja zaczęła strasznie tanieć, ale my wiemy, że jak co roku skończy się to tym, iż jego karta Toty prawdopodobnie będzie tak rzadko trafiać się w paczkach, że będzie ją trudno wysnajpić na rynku za 15 milionów monet, a co za tym idzie, podstawowa wersja znowu podrożeje. Przypomnę tylko, że rok temu Ronaldinho ze 2 dni przed startem eventu Toty i pojawieniem się jego lepszej wersji kosztował tylko 3,5 miliona monet, a już miesiąc później za Brazylijczyka zapłacić trzeba było ponad 6 milionów. Więc jeśli ktoś z was rozważa kupno Nazario, w najbliższych miesiącach prawdopodobnie trudno będzie o lepszy moment. Oczywiście, jeśli ktoś z was trafi kartę Toty Brazylijczyka, będę bardzo chętny, by ją przetestować, no bo wątpię, że uda się ją pozyskać na rynku. W każdym razie, skoro tyle ikon zyskało na przenosinach do FC 24, to Nazario powinien stać się tutaj totalnym szefem stojącym na poziomie wyższym niż ktokolwiek inny, a z drugiej strony ta najdroższa ikona posiada tylko, jak na tak potężną kartę, 4 style gry. Quickstep Plus, Technika, Trivela i Trickster. Generalnie szału to nie robi, ale pamiętać trzeba, że od pewnego poziomu umiejętności style gry no nie są już zbytnio potrzebne. Ludzie dalej boją się wykonać SBC o Eusebio, bo on nie ma prawie żadnych playstyles, a gość i tak strzela bramki na prawo i lewo. No i podobnie jest właśnie z Nazario, bo style stylami, ale gdy przyjdzie co do czego, tutaj nie ma problemów z regularnym zdobywaniem bramek w dowolny sposób z każdego miejsca do 30 metra od bramki. Problemem mogłyby być finezje, ale akurat R9 posiada ten styl gry, więc i one wpadają, a z racji na fakt, że mamy tutaj jak zawsze 5 gwiazdek słabszej nogi, no jak co roku pozwolić można sobie tą kartą na intuicyjne wykańczanie w każdej sytuacji. W obrębie strzałów trudno się więc czegoś czepiać, ale trzeba zaznaczyć, że nie jest to karta nieomylna i po jednej z łatek też posiada jakiś własny margines błędu, który już chyba dotyczy każdego. Idąc dalej, jeśli chodzi o tempo, bez wątpienia robi ono wrażenie i Nazario potrafi się szybko urwać na krótkim dystansie, by doskoczyć do wypuszczonej piłki i strzelić gola, Aczkolwiek w porównaniu do wielu innych kart, którymi grałem, nie jest on jeszcze najszybszy. Thierry Henry, a może nawet Adama Traore w swych najlepszych wersjach są w stanie nieco pewniej obiegać boisko. Niech ktoś nie zrozumie, że Nazario jest wolny, bo jest bardzo szybki, ale nawet z najlepszymi stylami gry nie umieściłbym go w gronie piłkarzy, których tempo oceniłbym 10 na 10. Kolejna kwestia to dribbling. W ramach niego trudno szukać jakichkolwiek minusów, bo nie dość, że jest on wspierany przez 5 gwiazdek sztuczek, to sama zabawa Nazario z wykorzystaniem jedynie lewego drążka albo omijanie rywali z umiarkowanym używaniem przycisku R1 jest niezwykle skuteczna. Z racji na tę potężną, unikalną sylwetkę czuć, że Ronaldo nie kiwa się jak typowy skrzydłowy, no bo teoretycznie ten dribbling przynajmniej wizualnie zdaje się być nieco bardziej ociążały, ale jeśli chodzi o skuteczność, stoi ona na bardzo wysokim poziomie i to tym bardziej, że Brazylijczyk jest niezwykle silny, co nieco mnie zaskoczyło, no bo rok temu w wersji ocenionej na 94 jego siła wynosiła 89, a obecnie tylko 83, więc spadek tej umiejętności powinien być zauważalny, zwłaszcza z identycznie notowaną równowagą, no a tymczasem przewrócenie tego napastnika jest bardzo trudne, co w wielu sytuacjach jest sporym plusem, ale jednocześnie, jak to w tego sytuacjach bywa, nie jest zawsze plusem, bo też z racji na ten fakt wywalczenie R9 jakiegokolwiek stałego fragmentu gry jest często dość trudne. Nawet wykonując moją sztuczkę z wchodzeniem w pole karne z użyciem Rainbow, nie udało mi się wywalczyć ani jednej jedenastki. I ogólnie w sytuacjach, gdy Ronaldo jest już mocno popchnięty przez rywala i wytrącony z równowagi, gdy mógłby już upaść i wywalczyć karnego, on dalej walczy, trzymając pion, co prowadzi do kontynuacji gry przez sędziego, więc chyba jeśli przeciwnik nie wjedzie w niego wślizgiem od tyłu, trudno będzie o zgarnięcie karnego. Oczywiście, jak to zwykle bywa, podania naszej legendy nie stoją na jakimś wybitnym poziomie, ale krótkie podania ocenione są na 84, więc nie ma problemu, by z użyciem Ronaldo klepać piłkę przed polem karnym i tak samo ma on 79 skoczności i 84 celności główek, więc widać, że nie jest to absolutnie najlepszy piłkarz do zdobywania goli głową, ale gdy przyjdzie co do czego i ma on całkiem niezłą sytuację do tego typu wykończenia akcji, no to nie ma z tym problemów. Mówiąc ogólnie, R9 jest mocny jak zawsze, pozwala na strzelanie ciekawych goli, jeśli przeciwnik nie jest topowym graczem i nie wychodzi z meczu, to karci go dwoma hat-trickami, a przeciwko tym mocniejszym rywalom potrzebuje czasem dwóch średnich sytuacji, by strzelić dwie bramki. Natomiast porównując tego Ronaldo do samego siebie z przeszłości w poprzednich edycjach gry, nie jest to jego najlepsza wersja i wręcz możliwe, że jest ona jedną ze słabszych kart Brazylijczyka ocenionych na 94. Tylko pamiętać trzeba, że nawet najgorzej spisująca się karta Nazario oceniona na 94, no na etapie stycznia i tak jest pewnie jedną z trzech najlepszych kart dostępnych w grze. I właśnie tak jest też w tym przypadku, przez co oceniam ją następująco.
Serdeczne podziękowania dla Adriana Rybińskiego za użyczenie mi konta z tą kartą do testu i serdecznie dziękuję także wszystkim innym tym, którzy pisali do mnie z pytaniem, czy chcę przetestować R9, bo średnio od premiery gry chyba co 3 dni pisał do mnie ktoś z pytaniem, czy chcę sprawdzić, jak gra Ronaldo. To daje nam do zrozumienia, że ta karta trafia się naprawdę często jako niewymienna ikona. Zastanawiałem się też, czy może by jej nie kupić w najbliższym czasie, ale po tym teście doszedłem do wniosku, że zostanę jednak przy Aurim, no bo w moim przypadku ta mała różnica tempa robi wielką różnicę. A do tego zobaczymy niebawem, co potrafi Ronaldo Toty. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!